Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym miejscu w tym roku rósł posadzony czosnek. Czosnek jesienny, tutaj był czosnek wiosenny i tam jeszcze był czosnek słoniowy. Oczywiście czosnek słoniowy urósł największy, ale to jest inny czosnek, więc pomówmy sobie o tym jesiennym i wiosennym, że bardziej cenię sobie właśnie ten jesienny, ponieważ on zwykle rośnie większy niż ten wiosenny. Oczywiście Wy sobie róbcie jak chcecie, każdy robi jak chce. Jednak u mnie sadzenie będzie mniej więcej na przełomie października i listopada. Czosnek jesienny czy tam zimowy, ozimy, można nawet spróbować sadzić w grudniu i powinny być dobre plony. Ja jednak sadzę tak właśnie mniej więcej, może na, na początku listopada będę sadził. Fajnie jak ten czosnek posadzony jesienią zdąży się ukorzenić. Niekoniecznie on musi wyjść na powierzchnię. Fajnie jakby tak było maksymalnie tam dziesięć centymetrów on wyszedł, żeby nie, nie bardziej. I właśnie tutaj jest ten klucz, że według mnie sadząc teraz, teraz jest jeszcze za ciepło i ten czosnek za szybko wzejdzie, będzie rósł, będzie w miarę wysoki, jak na sadzenie jesienne, przez co najprawdopodobniej gorzej przetrwa zimę, troszeczkę tam podmarznie ten, on raczej, raczej będzie żył. Ale przez to, że on będzie właśnie za duży, podmarznie, to jest duże prawdopodobieństwo, że wyda mniejsze plony niż sadząc go właśnie trochę później, więc z czosnkiem się nie spieszcie. Ja tutaj też zrobię filmik z tego, jak będę ten czosnek sadził, tak jak to robię zresztą co roku. W tym roku uprawa poszła naprawdę dobrze. Dosyć spory ten czosnek mi urósł, więc jestem bardzo zadowolony. Czosnek jesienny jest łatwy w uprawie, zresztą tak jak ten wiosenny. Tutaj trzeba tylko dbać o to, żeby później ten czosnek ogłowić i w zasadzie nie ma żadnych i zwykle nie ma żadnych problemów w uprawie. Po prostu sadzicie i później zbieracie. Też kiedyś czytałem takie coś, no, że komuś wzeszło zbyt bardzo, boi się, że mu to podmarznie i przykrywa. Po co takie zmartwienia? Też zresztą dajcie temu czosnkowi rosnąć. Według mnie nie trzeba nic robić, nic przykrywać. Wsadźcie go troszeczkę później niż teraz, za miesiąc, może troszkę ponad miesiąc, nawet za półtora miesiąca i wszystko będzie dobrze. To był taki krótki filmik. Wstrzymajcie się z tym czosnkiem. Jeszcze powiem Wam, że polecam Wam w szczególności odmianę Harnaś, przynajmniej u mnie się ona bardzo dobrze sprawdza. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa, a jeszcze powiem, że najlepiej go sadzić na stanowisku słonecznym, a filmik z sadzenia czosnku jesiennego zaraz Wam się wyświetli, żebyście mieli wszystkie informacje, jak ten czosnek sadzić i tak dalej, żebyście mogli się dobrze do tego przygotować. Też postaram się zrobić taki filmik, nie wiem, czy teraz mi się to uda, zobaczymy, jak będzie z czasem, od sadzenia do zbioru, bo zawsze to robię na wiosnę, ale spróbuję zrobić właśnie czosnek jesienny od sadzenia do zbioru. Pozdrawiam.